W dzisiejszym filmie zaprezentuję bąbelki wykonane ściegiem francuskim, czyli na bąbelku naprzemiennie będą nam się pokazywały oczka lewe i oczka prawe. Na samym dole mamy zrobione bąbelki z 5 oczek i 5 rzędów. Tutaj w środku jest bąbelek z 3 oczek i z 3 rzędów, a u góry mamy dwa bąbelki zrobione z 5 oczek i z 3 rzędów. Zaprezentuję, w jaki sposób wykonać bąbelek z 5 oczek i z 3 rzędów. Oczka wykonujemy przez przerobienie oczka prawego przez przednią nić. Drugie oczko to jest oczko narzucone. Trzecie oczko przerobione przez przednią nić. Czwarte oczko narzucone i piąte to jest oczko przerobione przez przednią nić. Przekładamy naszą robótkę na lewą stronę i z lewej strony robimy oczka lewe. Ja moje oczka lewe będę wykonywała metodą zaczepiania od spodu. Jeśli nie wiecie, o jaką metodę chodzi, to w prawym górnym rogu umieszczę odnośnik do filmu, gdzie omawiam, w jaki sposób można wykonywać oczka lewe. Moje będą zaczepiane od spodu. Oczywiście, jeśli wykonujecie oczka lewe zaczepiając nić od góry, róbcie tak jak najbardziej. Mnie jest wygodniej zaczepiać je od spodu. I na prawej stronie wykonujemy ponownie oczka lewe, ponieważ jest to ścieg francuski, więc będziemy mieli tutaj, ponieważ jest to ścieg francuski, tutaj będziemy mieli oczka lewe, a z tyłu oczka prawe. I robimy kolejny rząd również oczkami lewymi.
Wykonaliśmy 3 rzędy i teraz przystąpię do zamykania oczek. Jeśli chcecie, aby wasz bąbelek był większy, taki jak na przykład te tutaj na dole, to wy zróbcie jeszcze dwa rzędy, czyli oczka lewe w tą stronę i z lewej strony robótki oczka lewe i dopiero zamykajcie. Gdy chcecie jeszcze większy bąbelek, to wtedy ponownie jeszcze raz oczka lewe i z drugiej strony oczka lewe. Ja już swój zamknę i zamykanie będzie wyglądało w następujący sposób. Dwa pierwsze oczka przekładam na prawy drut. Zamykam czwarte oczko, przekładając je nad trzecim i spuszczam. Przekładam trzecie oczko i zamykam drugie. Przekładam ponownie i zamykam piąte. Zamykam piąte. Przekładam na prawy drut i zamykam pierwszym oczkiem. Dociągamy naszą nitkę. Dociągamy tutaj wszystko i przerabiamy kolejne prawe oczko. I moją robótkę będę przerabiała oczkami prawymi do końca. Przejdę na lewą stronę. Gdy dojdę do miejsca, w którym będziemy przerabiali bąbelek lewymi oczkami, zatrzymam się i powiem, co tutaj należy zrobić. Ja moje oczka wykonuję zaczepiając nic od spodu. Jeśli zaczepiacie od góry, w porządku, jak najbardziej to jest prawidłowa metoda. Mnie jest po prostu wygodniej i mocniej dociągam nitkę, gdy zaczepiam nitkę od spodu. Dlatego w ten sposób wykonuję moje lewe oczka. I tak, tutaj mamy trzy oczka i bąbelek jest tutaj w środku. I tutaj bardzo mocno staramy się dociągnąć tą nitkę. Bardzo mocno. Aby ten bąbelek nam się nie obrócił w drugą stronę. I żeby nie było dziury tutaj między bąbelkiem a robótką. Dociągamy i przerabiamy dalej.
I mamy nasz bąbelek wykonany z 5 oczek i 3 rzędów ściegu francuskiego.